Witam ponownie w programie Power of Gaming. Dzisiaj mówimy o Złotej Piątce, czyli drużynie z Polski, która od kilku już lat jest jedną z najlepszych ekip w grze Counter Strike. Najbardziej rozpoznawalnym zawodnikiem Złotej Piątki jest bez wątpienia Filip Neo Kubski, syn Janusza Kubskiego. Neo dwukrotnie został wybrany najlepszym zawodnikiem roku w grze Counter Strike. Wielokrotnie Filip w pojedynkę rozstrzygał losy najważniejszych spotkań.
Neo w swojej karierze przeprowadził setki budzących zachwyt akcji. Jego niesamowita gra jest podziwiana przez graczy na całym świecie. Filip słynie z rund wygranych w sytuacji, gdy giną wszyscy jego kompani, a on w pojedynkę wygrywa starcia z trzema bądź czterema przeciwnikami. Kariera Filipa mogłaby się nigdy nie rozwinąć, gdyby nie postawa jego rodziców, którzy wspierali go w jego pasji. Neo swoje pierwsze CS-owe kroki stawiał, grając razem z tatą, mamą oraz siostrą. Do dziś rodzinę Kubskich nazywa się najbardziej esportową rodziną w Polsce.
W tym esportowym graniu i mniej lub bardziej esportowym spotykają się różni ludzie. Tutaj zacierają się granice. Czasami taki powiedzmy małolat, tam 15-14-latek gra w tym samym zespole z 30-latkiem i nie odczuwają tego. No, u mnie w pewien sposób jest podobnie, bo syn gra od małego i ja też gram od prawie że początku istnienia komputerów.
Wydaje mi się, że w naszej drużynie taką główną gwiazdą jest Filip i on właśnie dostaje takie zadania, które zazwyczaj są najcięższe, ale to też się wyrobiło z czasem. No, jak graliśmy, on był osobą, która jakby chciała przejmować na siebie te najcięższe jakieś zadania, czy brał, samemu decydował w ważnych momentach, co zrobić, czyli jakby pokazywał tą psychiczną siłę swoją, no i do tego miał odpowiedni zestaw umiejętności. Pamiętam, że w ogóle kiedy zakładaliśmy zespół wspólnie, bo my z Filipem już gramy chyba od 8 lat, jak nie więcej, 1/3 życia razem spędziliśmy, to właśnie wtedy już jakby sobie upatrzyliśmy siebie nawzajem, że to będzie to połączenie, które później uda nam się fajnie rozwinąć. I dzięki temu, że właśnie spotkaliśmy resztę chłopaków, czyli Mariusza, Kubę i Jarka, wcześniej Łukasza, no, udało nam się zebrać tą właściwą mieszankę, która zrobiła wybuchowy efekt.
No Filip akurat do komputerów miał smykałkę od małego. Ja zawsze żartuję w pewien sposób, ale on jeszcze dobrze mówić nie umiał, a już potrafił grać na komputerze. I chyba jako jedyny przeszedł w domu taką grę polską Fred, gdzie się chodziło jaskiniowcem. No miał chyba ze 3 lata, grał joystickiem. Miał talent do wielu rzeczy. On bardzo dobrze grał w piłkę, był bardzo też zawzięty w tym, co robił. On potrafił, grając w piłkę, jeśli mu się nudziło, wychodził, brał piłkę i podbijał po 1000 razy tą piłkę, ona mu nie spadała. Z tego okresu, o którym chyba warto wspomnieć, zawsze mi imponowało jedno, co kiedyś powiedział. Powiedział coś takiego jeszcze przed połączeniem z zespołem, z którym później stworzyli Złotą Piątkę. Był to zespół lepszy od jego zespołu. On powiedział, że chcieli, żeby przyszedł do nich. On powiedział, że najpierw ich pokona, a później się do nich może przejść. I tak się stało, że najpierw wygrał z nimi kilka razy i dopiero potem stworzyli wspólnie ten zespół.
Choć zazwyczaj polscy kibice zmuszeni są śledzić poczynania Złotej Piątki za pośrednictwem internetu, bo największe, najważniejsze turnieje są rozgrywane poza granicami naszego kraju, to w październiku czekała na nich niezwykła gratka. Mistrzostwa Europy gier komputerowych rozgrywane były w Warszawie. To była niepowtarzalna okazja, aby na żywo, z bliska zobaczyć najlepszych graczy ze Starego Kontynentu.
Przez 3 dni widzowie zgromadzeni w warszawskiej hali Expo emocjonowali się rozgrywkami Counter-Strike'a, StarCrafta, FIFA, Tekkena, Asfalta oraz League of Legends. Zawodnicy walczyli o nagrody warte kilkadziesiąt tysięcy dolarów. W turnieju Counter-Strike'a udział brały dwie najlepsze polskie drużyny: Creative Fear Factory oraz Złota Piątka. Taz, Neo, Lord, Pasza oraz Kuben nie zawiedli swoich fanów i awansowali do wielkiego finału, gdzie mieli zmierzyć się z ukraińskim Navi. Mecz bardzo dobrze rozpoczął się dla naszej drużyny. Złota Piątka wyszła na prowadzenie i już w pierwszych rundach widać było, że Polacy są w świetnej dyspozycji.
Popatrzmy, co robi w tej chwili Taz. To jest jego pozycja. On tutaj często zatrzymuje ataki na małym bombsite. Taz ustawiony i wydaje się, że w te okolice zaatakują w tej chwili Ukraińcy. Rzucają granaty, ale świetnie ustawiony Taz. 4 fragi Taza. Piątego dorzuca Kuben. Wygrywamy tą rundę. 7-4 dla naszych. Jak najbardziej jesteśmy w stanie wygrać dzisiaj z Ukraińcami, jeżeli będziemy grali tak dalej.
Polacy doskonale poradzili sobie grając jako antyterroryści. Po zmianie stron bardzo istotne było, aby wygrać pierwszą rundę pistoletową.
Podkładamy bombę na bombsite otwartym. Pasza, doskonała pozycja, wchodzi na plecy swoich rywali. Pierwszy frag na Seni i będzie chyba kolejny, drugi. Tak jest, trzy fragi Paszy. Skorzystał ze swojego doskonałego ustawienia. Pasza, dzięki niemu wygrywamy pierwszą rundę i po stronie terrorystów prowadzimy 1-0.
Przy wyniku 15-9 Ukraińcy w końcu przypomnieli, że są jedną z najlepszych drużyn na świecie. Fantastyczną akcją popisał się Zeus.
Brakuje nam już tylko jednej rundy do zwycięstwa w pierwszej mapie, czyli mapie The Train. Zeus stara się zatrzymać nasz atak, udaje mu się pierwszy headshot, trzy headshoty Zeusa i myślę, że Ukraińcy cały czas jeszcze są w grze. A więc nie przekreślajmy szans Ukraińców. Zeus doprowadza do stanu 15-10.
To było jednak za mało na świetnie dysponowanych Polaków. Złota Piątka bez problemów pokonała przeciwników na mapie The Train i do zwycięstwa brakowało nam już tylko jednej mapy.
Niestety Ukraińcy zajęli już mały bombsite. Neo i z Paszą próbują odbijać, ale nie będzie to łatwa sztuka. Tym bardziej, że Neo jest już poza grą. Sam Pasza kontra dwóch Ukraińców. 52 punkty życia ma tylko Pasza w tej chwili. Próbuje przez okno, ale nie widzi swoich rywali. Ci podkładają bombę na bombsite B. No i teraz Pasza, bardzo dużo od niego będzie zależało. Pochowani są Ukraińcy na tym bombsite. Pasza wychyla się przez okno, jest pierwszy frag na Markelofie. Wie już doskonale Pasza, gdzie jest jego rywal. Fraguje go headshotem. Zeus powalony i Pasza rozbroi bombę. Taz został sam na dwóch rywali. Nieciekawa sytuacja w tej chwili Wiktora Wojtasa. Musi tutaj pokazać najwyższą klasę swoich umiejętności. Pierwszy frag Taza, czy będzie jeszcze jeden? Jest drugi frag Taza i wygrywa tą rundę w beznadziejnej sytuacji. Nie pozwolił przeciwnikom podłożyć bomby. Sfragował ich i wygrał rundę na konto naszych.
Na mapie Dust 2 Polacy nie pozostawili żadnych złudzeń, która drużyna jest lepsza. Ostatnie fragi w spotkaniu finałowym zdobył Jakub Górczyński, Kuben.
Patrzymy, co robi w tej chwili Kuben. To może być ostatnia runda tego meczu. Senia w drugiej części mapy fraguje Neo, ale Kuben w doskonałej formie i frag na Starixie. 69 punktów życia Kuben. Myślę, że to jest wyjątkowa runda. Senia czy Kuben? Kuben lepszy i wygrywamy Samsung European Championship. Polacy mistrzami Europy w grze Counter Strike 1.6. Gratulacje. Dzięki Kubenowi.
Czy dla was to jest normalne, że kibice, kiedy was oglądają, kiedy wam kibicują, robią to w sposób tak rozemocjonowany, tak prawdziwy, tak stadionowy w pozytywnym tego słowa znaczeniu?
Nie, no to jest rewelacyjna rzecz po prostu, gdy cała sala skanduje, także no niesamowicie.
To wiesz co, myślę, że to jest dobry moment, żeby im podziękować, bo należą im się podziękowania. To jest najlepsza publiczność i ty to wiesz chyba najlepiej.
To prawda, dziękujemy.
Thank you very much.
Jeżeli chodzi o Samsung European Championship, no to strzałem w dziesiątkę był powrót do hali Expo i stworzenie tego turnieju nie tylko dla samych graczy, nie tylko dla samej rywalizacji, ale przede wszystkim dla widowiska i dla zwykłego obserwatora. To było coś na skalę światową i mam nadzieję, że w przyszłości również będzie powtarzany, bo ja siedząc za komputerem, wynurzając leciutko głowę nad monitor, widziałem całą halę zapełnioną żywymi kibicami, takimi, którzy reagowali na to, czy nam udała się akcja, czy nie udała. Na każde nasze zagranie było jakieś westchnięcie czy oklaski i to sprawiło, że siedzieliśmy i po prostu patrzyliśmy na siebie i mówiliśmy, że no to jest to, to spełnia się nasze marzenie, udało nam się dojść do tego momentu, kiedy przechodzą nas dreszcze, grając w grę komputerową. Po samym meczu ja jako osoba, która zazwyczaj często nie płacze, no to nie byłem w stanie powstrzymać swoich emocji i usiadłem jak małe dziecko i zacząłem płakać po tym wielkim sukcesie.
I think it was unique experience, like comparing to the rest of tournaments I've ever participated, like so huge support.
To było wyjątkowe doświadczenie. Ilość wsparcia udzielonego przez kibiców jak nigdzie dotąd.
It was amazing, really. Like for us, I think it's the first time when we're facing <laughs> such situation.
Pierwszy raz znaleźliśmy się w takiej sytuacji.
Your players such support, comparing to Ukraine, we never ever had something like this before.
To naprawdę wspaniale, że wasza drużyna ma takich kibiców. Nie da się tego porównać do Ukrainy.
I think about the game, it was again, they were just better, way higher in those matches, and they The first place is predictable compared.
Jeśli idzie o sam mecz, Złota Piątka była po prostu lepsza. Ich pierwsze miejsce było do przewidzenia. Poziom, jaki zaprezentowali w porównaniu do naszego, jest po prostu wyższy, więc zagrali znacznie lepiej.
So we will see like our current skill and their current skill, so they are way better.
Zagraliśmy dokładnie tym stylem, z jakiego jesteśmy znani, czyli z agresywnym, taktyki nastawione przede wszystkim na agresywne zagrania, wykorzystanie jakiejś słabości przeciwnika. I Navi totalnie się tego nie spodziewało. We wcześniejszych meczach przeciwko nam zawsze mieli kontrolę po stronie atakującej, zawsze grali powoli, ustawiali sobie ataki, natomiast w tym meczu nie daliśmy im takiej swobody i stwierdziliśmy, że to my przejmiemy połowę mapy, to my was zaatakujemy, a nie będziemy czekali, aż wykonacie ten swój perfekcyjny atak i po prostu zdobędziecie rundę.
I hope on the SWC shortly, <laughs> because they will not have so huge support during the tournament, and <laughs> it's a huge factor really.
Mam nadzieję, że dokopiemy im już na ESWC. Tam nie będą mieli takiego wsparcia. A to bardzo ważne, naprawdę.
It's like the influence. It was like maybe 50% of their winning here it was like the public about about others.
Powiedziałbym, że 50% ich przewagi to głośno krzyczący kibice.
It was like a little bit with our headsets because we couldn't hear nothing, just anything except screaming.
Okazało się to dużym problemem, bo przez nasze otwarte słuchawki nie słyszeliśmy nic oprócz krzyków i przez to nie mogliśmy grać prawie żadnych strategii.
We were just rushing, we couldn't show any strategies, and they were sitting
Oni byli na to przygotowani i mieli dobre, zamknięte słuchawki.
Na koniec kilka słów o tytule, który z Counter-Strike'iem i e-sportem ma niewiele wspólnego, ale dla fanów gier komputerowych to był absolutny must have ostatnich miesięcy. Mowa oczywiście o najnowszym Assassin's Creed.
Seria Assassin's Creed zdobyła serca graczy nieliniowym, otwartym światem, dającym możliwość równoczesnego wykonywania misji i niemal nieograniczonej eksploracji. Akcja najnowszej części gry toczy się w trzech odległych ramach czasowych, które połączone są ze sobą poprzez trójkę głównych bohaterów powiązanych więzami krwi.
I'm frozen to the bones. I am a soldier on my own. I don't know the way. I'm riding up the heights of shame. I'm waiting for the call, the hand on the chest. I'm ready for the fight.
Rozgrywka łączy elementy walki, wspinaczki, skradania się oraz freerunningu. Już kolejny raz w grze dostępny jest tryb multiplayer. Niezmiennie jednak większość fanów jest wierna serii ze względu na niepowtarzalny klimat w kampanii dla jednego gracza.
To tyle na dzisiaj. Zapraszam Was jeszcze na naszego Facebooka facebook.com/powerofgaming. Znajdziecie tam niepublikowane materiały oraz dodatkowe informacje na temat programu.